Przedstawiam Wam aluminiowe drzwi z firmy Wikęd w modelu AluHybrid. Jest to połączenie dwóch sprawdzonych technologii, czyli trwałej i ciepłej ościeżnicy aluminiowej oraz kompozytu z włókna szklanego z powłoką karbonową, będącego rdzeniem dla skrzydła drzwiowego. Dzięki temu uzyskujemy rdzeń, który charakteryzuje się wysoką statyką oraz termiką. Skrzydło jest obustronnie zlicowane z ościeżnicą. Wnętrze skrzydła jest wypełnione pianą poliuretanową, która jest przykryta obustronnie z płaszczem z blachy aluminiowej. Piana wypełnia nam dość ściśle wnętrze skrzydła. Nie są to plastry, płyty z piany, ale jest to właśnie piana, która pęczniejąco wypełnia skrzydło, więc wypełnia ona każdą przestrzeń w tym skrzydle, również przestrzeń w ramiaku kompozytowym, w rdzeniu kompozytowym tego skrzydła. Dość popularne w drzwiach metalowych są ramiaki drewniane lub aluminiowe, natomiast ramiak kompozytowy docieplony pianą jest ramiakiem zdecydowanie cieplejszym. Mamy tutaj również ciepłą ościeżnicę, ale nie tylko dlatego, że ma zastosowaną przekładkę termiczną, czyli te dwa takie poprzeczne paski oddzielające, a w zasadzie łączące, spajające ościeżnicę, zewnętrzną część ościeżnicy od wewnętrznej, które zatrzymują zimno chłodzące nam drzwi na właśnie tej części metalowej zewnętrznej, nie pozwalają mu przejść na wewnętrzną część ościeżnicy. Ale mamy jeszcze dodatkowo tutaj zastosowane dwa plastry wypełniające dwie komory aluminiowe, dwa plastry z XPS-u. Na prezentowanym filmie pokazuję Wam drzwi we wzorze z grupy Softline, wzór SL5, w których skrzydło ma kolor Savana, a ościeżnica i boczne doświetle kolor Blackout. Dzięki połączeniu tych dwóch rodzajów koloru, w tej wersji drzwi jasnego koloru na skrzydle, a ciemnego na ościeżnicy i w dostawce bocznej uzyskujemy taki efekt, że na pierwszy rzut oka widoczne jest właśnie skrzydło, a mniej dostrzegane na świetle i ościeżnica. Szczególnie bardzo rzuca się w oczy ten podświetlony pochwyt. Jest to właśnie ciekawostka w tych drzwiach. Jest to pochwyt kieszeniowy, pochwyt o nazwie Fusion, który jest długości 180 cm.
I ten pochwyt, tak jak skrzydło drzwiowe w kolorze Savana, ma te takie drobinki metaliczne, które przy podświetleniu się mienią. Więc właśnie szczególnie taki efekt metalicznego połysku, mienienia się drobinek zwraca mocno uwagę. Pochwyt Fusion występuje w wersji z przyciskiem. Jak mamy zasuwnicę standardową i elektrozaczep, wtedy ten przycisk pozwala nam zwalniać elektrozaczep, czyli pełni funkcję klamki. Przycisk jest wtedy w tej wnęce pochwytu schowany. Natomiast tutaj mamy drzwi pochwytem, ale bez przycisku, natomiast z zasuwnicą elektromotoryczną, która jest dodatkowo sprzęgnięta z zestawem kontroli dostępu Multi Smart Slim. Zasuwnica, jak mogliście zauważyć, jest z firmy Roto i jest to bardzo ciekawe rozwiązanie dla tych drzwi. Ryglują nam się drzwi w kilku miejscach. Jak zwróciliście uwagę, na dole mieliśmy hak bolec, później zamek języka głównego, hak bolec. Jest to 5 punktów ryglowania. I tutaj Slim nie jest przypadkowe. Slim, ta klawiatura kodowa jest tak płaska, że naprawdę można powiedzieć o niej, że jest slim. I sama klawiatura kodowa nie jest tylko klawiaturą kodową. Łączy w sobie trzy elementy zabezpieczające. Jest takim zaawansowanym hybrydowym systemem kontroli dostępu. Możemy drzwi otwierać za pomocą telefonu poprzez aplikację, poprzez Bluetooth. Możemy z wykorzystaniem breloka typu chip otwierać, czy kart RFID, a także po wpisaniu kodu na tej klawiaturze i odcisków linii papilarnych. Od środka na skrzydle zastosowaną mamy klamkę w modelu Lava. Jest to jedna z najpopularniejszych klamek w drzwiach aluminiowych z firmy Wikęd. Możemy ją znaleźć nie tylko do drzwi AluHybrid, ale także w innych modelach, natomiast w drzwiach aluminiowych jest to tak zwany must have. Od środka na skrzydle drzwiowym mamy klamkę w modelu Lava, natomiast z zewnątrz mamy pochwyt, ale oprócz pochwytu mamy także dostęp do wkładki poprzez szyld pierścieniowy.
Drzwi standardowo w wersji AluHybrid wyposażone są w zawiasy ukryte. Są to zawiasy 3D, czyli pozwalają na trzypłaszczyznową regulację skrzydła drzwiowego. Na dole skrzydło jest podświetlone, tak samo jak pochwyt. Grubość skrzydła to 86 mm, a przebadana przenikalność termiczna dla wersji bez przeszklenia to 0,54. Drzwi AluHybrid są na tą chwilę najwyżej klasyfikowanym pod względem jakości termiki drzwiami w ofercie firmy Wikęd. Izolacyjność akustyczna drzwi to 30 dB. Choć skrzydło jest minimalistycznym wzornictwem, to właśnie poprzez zastosowanie podświetlonego pochwytu oraz ciemnego przeszklenia nie wydaje się wcale puste i ascetyczne, a raczej tworzy efekt prestiżowego. Drzwi są jednym z droższych wyborów, jakie możemy podjąć, ale jednocześnie, jak można zauważyć na tym filmie, są też całkiem nieźle dopracowane i mogą spokojnie konkurować jakością z innymi markami. Po stronie ościeżnicowej mamy zastosowaną właśnie listwę zaczepową. Jest to listwa, która idzie od góry do dołu, nie są to tylko punktowe blachy zaczepowe. Drugi wzór drzwi AluHybrid, jakie prezentuję, są to drzwi z grupy Future Inox we wzorze FI15 w kolorze z palety Crystal Sky Color w kolorze Azure. Jest to kolor również z takimi drobinkami metalicznymi mieniącymi się przy podświetleniu. Są one z zasuwnicą standardową i z obustronną klamką w modelu Lava, a także z przeszkleniem Reflex Graphite. W wersji Future Inox mamy właśnie te inoxy. Tutaj są inoxy w kolorze czarnym, które właśnie są na równo zatopione w płaszcz skrzydła i właśnie stworzą taki efekt podkreślenia, w tym przypadku naświetla tych linii prostych i kątów prostych.